Witam serdecznie. Dzisiaj zabieramy Was na zakupy w Austrii. Przekonamy się, co można dostać całkowicie za darmo, a co ze zniżką. Także zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Jesteśmy już w sklepie, wybraliśmy makaron, cukier oraz mąkę. Te trzy rzeczy dostaniemy gratis, także przekonajmy się. A teraz sprawdzimy sobie paragon. Jesteśmy już po zakupach w domu. Mamy tutaj kilogram mąki oraz kilogram cukru. Cukier najważniejszy, czy był za darmo. Najpierw może zaczniemy od mąki. Kilogram mąki kosztował w tym sklepie siedemdziesiąt dziewięć centów. I zobaczcie, rabat sto procent, minus siedemdziesiąt dziewięć centów. Mamy mąkę za darmo. No to sprawdźmy cukier. Cukier, od razu zobaczymy cenę w Austrii. Jest to siedemdziesiąt pięć centów, eurocentów kosztuje kilogram cukru. I spójrzcie, również sto procent rabatu, minus siedemdziesiąt pięć. Y, tutaj mamy jeszcze kolę, który, y, która została przeceniona dwadzieścia pięć procent z naszymi kuponami zniżkowymi, ale jak widzicie, cukier można dostać całkowicie za darmo. Dostaliśmy jeszcze taką książeczkę rabatową, gdzie będziemy naklejać sobie naklejeczki i jak nakleimy trzydzieści, dostaniemy minus dwadzieścia procent na całe nasze zakupy z tą książeczką. Także takie cuda tylko w Austrii. Jak Wam się podobał filmik, zostawcie łapeczkę, komentarz, a nagramy kolejny. Do zobaczenia. Cześć!